Simo, dzisiaj Mario będzie grać. Dobra, nie wiem, co to jest. A nie chcę mi się, pokaż. Zagram jakiś level. To jest pewnie jakiś mega łatwy level. O nie. Co to jest? Ajajaj, co to jest? Ajajaj, co to jest? To jest mega trudny level. Co to ma być? O, oh my god, o nie, skuła się. Dobra, muszę się zablokować. O, to, dobra, blokuję się. Oh my god, oh my god, oh my god, to potato, musi się udać. Ha, no nie, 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 nie gram w to, nie. Co to jest? I'm finished. Co to ma być jakiś ale level z nim? Uuu, stereo łatwe jest, ale. What about the potato? Wait, what? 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 O nie. Dobra. Dobra. Fu, Mario się blokuje. Dobra, muszę się zablokować. Co jest? No nie! Co to być? A! Oh my god! Och, 18. To jest, kurczę, kurczę, ciężko to jest. Co to na tą grałem? Co to kurde za dziwne levele? Ciekawe jaki... Co na to płacić 10? Okej. Co to jest? Dobra, Mario się blokuje. Dobra. Oh my god, ale jestem dobry, oh my god. O, dobra, blokuję.
Yes! Dobrze. Och, nie. Och, mam taki zablokowany. Och. Okej, jego level jest jakiś ultra super clubstep. Okej, to jest... Aha! Mój muszę się mega zablokować sobie. Blokuję się. Dobra, nie chcę w to grać. Dobra, wiem co. Stworzę własny level. Super Mario Level XD. Dobra. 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 Tak, to się na pewno będzie genialny level. Dobra, słuchajcie, skończyłem mój level, pracowałem nad nim 135 godzin, 54 minuty, 28 sekund. Ocencie w komentarzach. No to i to. Kurczę. Kurczę, jestem tak słaby, że nie umiem go przejść. Co to? Nie widziałeś? Dobra, wiecie co? Okej, mam jakiś most. Thinking, co to kurwa jest? Czemu Coś tak długo ładuje, nie gram. To jakiś null skills. Jakiś mega słaby level. Kurczę. Oh my god. Podobno jest coś takiego jak CBF, to jest prawda? Nie, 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 jakiś clickbait. Nie wiem, dobra, potato. Weźmy na ten level. Step easy. Dobra, ale ten Adam zrobił to niby jakiś coś. Oh my god, to są mega za... Dobra, mega się blokujemy się. Bro, to jest łatwe, bro. Jaką może mieć tylko 200 zł? Jak jest S? Patrzcie. Patrzcie. Okej. Czemu to jest grill floor? A! O! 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 Ale dziwny skip, kurde, ale S. To jest łatwy level. Idę, nie chcę mi się w to grać. Spróbuję jeszcze raz ten level, co zrobiłem. Kurczę, myślałem, że nie zrobiłem aż tak ciężkiego poziomu. Bro, co to jest za level? Pracowałem nad nim, nie wiem, co on tu ma, jest co? Nie wiem. Nie wiem. Nie. Kliknę. Kurczę, nie wiem, co to w ogóle jest. Znaczy... Dobra, ostatnia rzecz dzisiaj. Powiedziałbym, że zagrał Nine Circles. Spróbujemy. Dobra, muszę się mega zablokować. Też nie. Dobra, nie, no dobra, wiecie, nie coś łatwiejszego zagrać. Ponoć to jest jeden z najłatwiejszych demonów na świecie. Dobra.
Ale jestem mega zablokowany. Oh my god. Oh my god. Oh my god. To jest ładny, mój ładniejszy. To jest który sędzia? Czy ten poziom jest ładniejszy, czy mój? Ach. Kurczę, to jest ciężkie. O. Oh my god, jakoś to posunąłem. Ach. O. O. Tak, let's go. O. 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 Oh my god. O. Nagle pojawili się jakieś inni gracza. Oh my god, jakimś cudem doszło do 60%. Tak, proszę. To już 70. To jest taka sigma. Chuj. Nie.